Drodzy Państwo, witamy w kolejnej części programu. Uśmiechamy się już do naszego gościa, Katarzyny Boni, która jest dziennikarką podróży, kolekcjonerką smaków. Uśmiechamy się, bo kochamy podróżować.
I zazdrościmy i jesteśmy bardzo ciekawi twoich podróży.
Właśnie.
Witaj, Kasiu. Słuchaj, jeździsz od lat, od mniej więcej dziesięciu lat jeździsz do Azji.
Dzień dobry. Tak.
Dlaczego do Azji? I, no i tak, i tak cichutko powiedzmy, tak, za co? <laughs>
To najpierw dlaczego?
Dlaczego?
Mhm.
Um, zawsze chciałam jeździć coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej. To się zaczęło na studiach, najpierw była Europa, no a potem przyszedł ten moment, kiedy trzeba było wybrać jakiś kraj, padło na Indie. I tutaj się pojawia pytanie za co? E, Indie są najtańszym, przynajmniej były te dziesięć lat temu najtańszym, jednym z najtańszych krajów,
Dalej są. Jednym z najtańszych krajów.
Mhm.
które można odwiedzić na dłużej, będąc studentem. E, no to wtedy jeszcze jeździłam z tak zwanej tygodniówki tego, co tam się zarobiło podczas studiów.
Mhm.
A jak już wylądowałam w Indiach, to Azja mnie pochłonęła i do tej pory nie chce mnie wypuścić. Cały czas są tam tematy, regiony, ludzie, kultury, które chcę poznać i które mnie fascynują.
Wiesz co, Kasiu, mnie się spodobało, jak czytałam jakiś wywiad z tobą, czy to był blog, że Tajlandia cię ukąsiła.
Azja cała mnie ukąsiła, tak.
Azja cię ukąsiła. Właśnie są takie kraje, do których przyjeżdżamy i albo chcemy tam wracać już całe życie, albo nie.
Tak.
Co cię ukąsiło?
E, to jest rzecz, którą cały czas badam, cały czas tam wracam. E, kilka razy próbowałam zobaczyć, czy to na pewno jest tylko Azja, czy to może jest po prostu podróżowanie. Więc wybrałam się do Ameryki Południowej, wybrałam się na Bliski Wschód, jednak to jest Azja.
Mhm.
Afryki nie sprawdzałeś.
Jednak Azja.
E, tylko Tunezja, ale to...
Nie jedź, nie jedź, bo zostawisz Azję. I, <laughs> czy, ale, jak, ale jak sobie radzisz z tym ukąszeniem? Dlatego, że ja na przykład mam tak, że cały czas ciągnie mnie w nowe miejsca, a ty wracasz w te same, prawda?
Wracam. To jest bardzo tak, to, to jest ciekawe, e, bo to się niezwykle szybko rozwija.
Mhm.
Na przykład Chiny, które odwiedziłam po sześciu latach od pierwszego pobytu tam, to jest
Mhm.
Mhm.
inne państwo.
Mhm.
E, to są nowe miasta, to są e, w ogóle nowa tkanka społeczna, która tam powstała. E, I to powracanie w te miejsca powoduje, teraz na przykład wracam do Japonii znowu niedługo, powoduje, że jestem w stanie mm, trochę głębiej wejść, trochę już znam te państwa i trochę i mogę sobie odpuścić takie jeżdżenie, zaliczanie tych najważniejszych atrakcji turystycznych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zaliczanie. Dobrze to nazwałaś.
Tak.
Odhaczanie.
Bo to już, to już gdzieś zrobiłam, tak?
Mhm.
Bo to trzeba też zrobić, jak się przyjeżdża do nowego...
Mhm.
No, trzeba, nie trzeba, tak? To wy...
Ale masz to za sobą generalnie.
mam to za sobą. I, I po prostu mogę wejść głębiej. Dlatego też wracam.
To potem, to potem można sobie pozwolić na coś takiego, na co ty sobie pozwoliłaś, czyli ten festiwal wegetariański.
Tak, tak.
Nas to niezwykle fascynuje. Czy możesz nam o tym opowiedzieć?
W Tajlandii.
W Tajlandii, na wyspie Phuket, która znana jest z tego...
Tak.
Kojarzy się z zupełnie czym innym.
Tak, nie z festiwalem wegetariańskim, ale festiwal wegetariański to jest również nazwa myląca, bo to nie ma dużo wspólnego z jedzeniem.
Mhm.
A to jest festiwal religijny, taoistyczny.
Mhm.
Tam żyją potomkowie Chińczyków z południa Chin. I oni przez dziewięć dni Uczestniczą w festiwalu, który ma oczyścić społeczność. Tak samo jak my pościmy, a oni też poszczą, jedzą tylko bezmięsne potrawy, nie zabijają niczego, żadnych zwierząt, nawet komarów, nie piją alkoholu, ubierają się na biało,
Mhm.
Nie jedzą mięsa.
nie jedzą mięsa absolutnie, tylko tofu, które wygląda jak mięso. Tam doprowadzili e, sztukę udawania mięsa do perfekcji.
Mhm.
E, <laughs> tak.
W Indiach też tak.
E, no ale to co, to, co przyciąga ludzi do tego festiwalu, to są procesje, w których e, niektórzy ludzie wpadają w trans. Podobno Europejczycy też mogą, w sensie turyści, nie tylko Europejczycy, ludzie z zachodu.
Mhm. Nie próbowałaś?
E, podobno się zdarza. Ja nie próbowałam. E, znaczy nie ma przeszkód, ale nie ma, tego, nie ma też odnotowanego przypadku. Wpadają w trans i przekuwają swoje ciała po to, żeby oczyścić społeczność.
Czym?
Tym, co im przyjdzie do głowy.
Czym przekuwa? Mhm.
Zaczęło się e, od szpilek i noży, e, a teraz to jest w ogóle konkurs na e, odwagi. Potrafią przekuć e, rurą wydechową, parasolem, e, kluczem francuskim, drewnianym statkiem. E, oczywiście nie...
Ale ca całe ciało, czy policzki?
E, nacinają policzki tutaj, e, tutaj w ramiona i w przedramiona agrafki albo szpilki.
Mhm.
Czasami też w plecy.
Widziałaś to na własne oczy.
Widziałam.
Czy oni cierpią, czy, czy widać, że to ich boli? Czy to jest rzeczywiście autentyczny trans i... i...
E, bardzo różnie. Są tacy, którzy rzeczywiście są w tak głębokim transie, że po nich nie widać e, żadnego bólu. I oni e, z tymi na, przeciętymi policzkami, z tą skórą, zagrawkami przez cztery godziny albo nawet dłużej w słońcu, e, bo to się dzieje w październiku, wtedy jest około trzydziestu stopni e, temperatura wynosi.
Mhm.
No i oni idą przez te cztery godziny w procesji ze świątyni do morza, błogosławią, tańczą, śpiewają.
Co ty wtedy, Kasiu, czułaś, jak na to patrzyłaś? Jak w tym uczestniczyłaś? Wiesz, z tym całym bagażem zachodnim i europejskim.
Na po... Tak, na początku e, fascynację połączoną z obrzydzeniem.
Mhm.
E, ja też dlatego zostałam tam dłużej, bo zazwyczaj ludzie przyjeżdżają na jedną procesję i wyjeżdżają.
Mhm.
A ja zostałam e, przez cały ten e, festiwal, żeby zrozumieć właśnie, żeby nie mieć tego pierwszego
Mhm.
Żeby nie oceniać.
wrażenia, tak, tak, żeby nie mieć tego pierwszego wrażenia, och, to jest takie dziwaczne, to jest takie trochę niesmaczne, a trochę fascynujące.
Mhm.
E, jak oni się przykuwają w transie, to nie ma krwi, z tych policzków nie cieknie krew.
Nie cieknie krew.
Nie.
To jest niesamowite.
Tak.
To jest niesamowite.
Oni rzeczywiście się wprowadzają w bardzo głęboki trans, co jest ważne, nie, nie odurzają się, bo to jest festiwal czystości, w związku z tym oni nie używają żadnych narkotyków, żeby się odurzyć,
Mhm.
Ani alkoholu.
ani alkoholu.
Tak, tak.
E, krew się pojawia u ludzi, którzy się biczują. To, to, no, to znamy też z naszej kultury, tak? E, no i potem rzeczywiście to takie zafascynowanie przeradzało się w coraz głębszą fascynację tym, Że ci ludzie naprawdę wierzą w to, że w osobę w transie wchodzi Bóg z panteonu chińskiego. I oni naprawdę, naprawdę w to wierzą.
Mhm. Czyli gdzieś poczułaś tę duchowość.
Tak, to jest bardzo, to jest, to jest bardzo silna duchowość.
Mhm, to niesamowite. Mhm.
Kasiu, a to chciałem przyziemnie zapytać, bo kiedy już ten trans mija, co się dzieje z tymi ranami?
Przyziemnie, słucham. Tak.
Co się dzieje z tymi ludźmi, kiedy już, kiedy, kiedy już nie ma Boga, prawda? A są, a są rany. Czy one są? Czy one się jakoś szybko zabliźniają?
To była najbardziej niezwykła i to wszystkim, którzy się wybierają na festiwal wegetariański, radzę zostać w świątyni i popatrzeć, jak ludzie wychodzą z transu. Człowiek wbiega do mm, świątyni, stuka w ołtarz i upada nieprzytomny w ramiona pomocników.
Coś niesamowitego.
Potem otwiera oczy i jest zupełnie inną osobą. Jest tam ból, jest strach.
Coś,
Wtedy już jest, wtedy się już ból pojawia, tak?
Tak, tak,
coś niesamowitego. Mhm. Czyli warto takim, tak jak to w tym zbiorze, w którym ukazał się twój tekst, warto chodzić poza utartymi szlakami, prawda?
tak. Zdecydowanie, zdecydowanie.
Mhm.
Warto zostać dłużej, warto sprzedać samochód.
Sprzedać samochód, tak jak ty to zrobiłaś, żeby mieć na podróż.
Dokładnie.
I jeździć w odpowiednie miejsca w odpowiednim czasie, bo ta sama wyspa Phuket miesiąc później może zostać odczytana, odebrana przez nas inaczej.
Absolutnie.
Plaże, ro,
Absolutnie.
Beton.
głównie rozrywka i hotele, prawda? A to samo miejsce w tym okresie jest szczególne.
Tak. I też jeżeli się uczestniczy w takich atrakcjach, to, bo to jest reklamowane jako atrakcja turystyczna, to nie zostać na jednym krótkim wycinku, tylko właśnie zejść z tego utartego szlaku i,
Mhm. Wejść w to głębiej. Mhm.
A żeby przeżywać takie rzeczy, trzeba się do tego przygotowywać.
i zajrzeć głębiej.
Ja przed chwileczką widziałem zrazę Kasia, że Kasia tuż przed wejściem na teren cały czas już, już była, cały czas eksplorowałaś mapę Japonii.
Tak.
Czyli tak naprawdę ta podróż już się zaczęła w twojej głowie, prawda?
I już się szykuję. Tak, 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 tak.
Czyli z nami Kasia była przez moment w Tajlandii, ale tak naprawdę już jest w Japonii, tak.
Precyzyjnie. Ale tak naprawdę już jest w Japonii.
Już się tak.
Ale w Azji.
Wpadniesz do nas jeszcze?
Oczywiście.
Po tej Japonii?
Oczywiście.
Bardzo...
Opowiem wam o dawnych szlakach samurajów.
Jedziesz z Filipem czy sama?
Sama.
W dawnych szlakach samurajów, tak.
Samurajów. I sama jedziesz.
Sama.
Okej.
Inaczej się podróżuje samemu niż z kimś, prawda?
E, zupełnie inaczej. Każdy, każdy sposób ma swoje plusy i minusy.
Mhm. Ale jak,
A łatwiej, łatwiej się poznaje ludzi.
jak się samemu?
Jak się jest samemu.
No tak.
Trudniej jest podejść do pary, trudniej jest zagadać parę. E, para jest ze sobą i jest bardziej na siebie skupiona niż na...
Mhm.
Ale i tak lepiej dwie osoby niż sześć, siedem, prawda? To mimo wszystko.
O, to zdecydowanie.
Mhm.
Kasiu, czekamy na następne podróże, na następne historie. Zaprosimy cię do nas do pytania na śniadanie. Za dzisiaj bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.